W styczniu energia będzie droższa, w lutym chyba troszkę też, ale teraz są dość mocne spadki tych cen. Pięć faktur styczniowych za prąd w Pstryk. Porównajmy je, zobaczmy, jak w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego wyglądały rzeczywiste, prawdziwe faktury od prawdziwych klientów. Oczywiście mm, zamazałem dane, żeby nie było wiadomo kto, co i jak, bo takie jest RODO, ale to są prawdziwe faktury. Zobaczcie i pomyślcie, bo naprawdę warto skorzystać z oferty Pstryk i wejść do nich teraz na wiosnę dwa tysiące dwudziestego szóstego, bo co na innych danych zobaczycie, mm, przez większą część roku energia jest dużo, dużo tańsza niż ta gwarantowana pięćdziesiąt groszy plus podatek V A T za kilowatogodzinę. Pierwsza zimowa faktura. Zobaczcie, jakie to jest proste rozwiązanie, prosta, czytelna faktura z aplikacji Pstryk. Dlatego polecam Wam ściągnięcie aplikacji Pstryk. Nawet jeżeli nie jesteście jeszcze w Pstryk, to możecie ich aplikację ściągnąć i na komórkę i zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jakie są ceny godzinowe, oferty. A jak jesteście, no to dostajecie taką fakturę za okres pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego, data wystawienia, zapłata, kod Q R, który umożliwia szybką płatność przez aplikacje mobilne banków. Pobrana energia siedemdziesiąt sześć przecinek dziewięćdziesiąt siedem kilowatogodzin. Zużycie nieduże, cena dwanaście groszy za kilowatogodzinę plus podatek V A T. Ja wpisałem tu w tabelkę faktura numer jeden, zużycie w kilowatogodzinach i tutaj już podałem wszystkie koszty, czyli zarówno wartość brutto pobranej energii to jedenaście złotych siedemdziesiąt trzy grosze plus opłatę za obsługę. Opłatę, którą bierze Pstryk, to jest dokładnie osiem groszy za kilowatogodzinę netto, czyli siedemdziesiąt sześć przecinek dziewięćdziesiąt siedem kilowatogodzin razy osiem groszy. W tym przypadku wartość brutto to jest siedem pięćdziesiąt siedem, czyli to i to będę wpisywał w tabelce w kolumnie F. dziewiętnaście złotych trzydzieści groszy. Wartość kwotową dzielę przez kilowatogodziny, wychodzi, że jedna kilowatogodzina brutto, czyli już z podatkiem V A T dwadzieścia trzy procent. Pamiętajcie, że Wam pokazują najczęściej wartość netto, czyli bez podatku. Zresztą tu na fakturze też jest wartość netto bez podatku. Ja staram się pokazywać Wam wartość brutto, ponieważ wy płacicie ten V A T. Wychodzi nam średnia cena w przypadku pierwszej faktury omawianej dwadzieścia pięć groszy za kilowatogodzinę. Do tego dochodzi dystrybucja, Dystrybucja jest mm, przefakturowywana przez Pstryk jeden do jednego, ponieważ my nie możemy wybierać firmy, która nam dostarcza prąd kablami, przewodami do domu, która jest właścicielem licznika energii i tak dalej. To mamy już w zależności od miejsca, w którym jesteśmy, mieszkamy w Polsce. Jest to P G E, Tauron i tak dalej. Pstryk nam tą wartość przepisuje. Tutaj jest pięćdziesiąt siedem złotych dziewiętnaście groszy. Wpisałem to o, dokładnie w tym miejscu. O, w tym miejscu yy, kolumna J. Dzielę dystrybucję przez ilość kilowatogodzin energii, wychodzi nam siedemdziesiąt pięć groszy. To jest najwyższa wartość za dystrybucję ze wszystkich pięciu faktur, które za chwilkę Wam pokażę. Dlatego, ponieważ w dystrybucji jest duże opłaty stałe. I przy małym zużyciu, no to te opłaty stałe podbijają koszty jednej kilowatogodziny. W przypadku pstryka, w przypadku energii elektrycznej, tutaj nie macie żadnych opłat stałych. Macie za, tylko za kilowatogodzinę cenę netto uśrednioną z cen godzinowych i opłatę za obsługę osiem groszy. W przypadku dystrybucji macie też opłaty stałe. Do dystrybucji dodałem też akcyzę, pół grosza. Ona w tym przypadku stanowi trzydzieści osiem groszy, czyli pięćdziesiąt siedem dziewiętnaście plus trzydzieści osiem groszy. To wpisałem w tym miejscu. Wyszło siedemdziesiąt pięć groszy za kilowatogodzinę i całość równiutko złotówka za kilowatogodzinę. Faktura numer dwa, to jest ten sam zakres dat, czyli najbardziej mroźny miesiąc roku. To, co zawsze się obawialiście, że wtedy będą najwyższe opłaty. Tutaj jest zużycie trzysta trzydzieści dziewięć kilowatogodzin i za sto sześćdziesiąt siedem złotych i trzynaście groszy plus za obsługę trzydzieści trzy przecinek trzydzieści osiem złotego. Pisałem w pozycji drugiej zużycie prądu, sumowałem te dwie wartości brutto, dwieście złotych pięćdziesiąt jeden groszy. Wyszło średnia pięćdziesiąt dziewięć groszy za kilowatogodzinę. Za dystrybucję tylko trzydzieści sześć groszy, bo jest większe zużycie energii, więc te opłaty stałe się mocno zmniejszyły. W sumie wyszło dziewięćdziesiąt pięć groszy za kilowatogodzinę. Zobaczcie sobie proszę swoje faktury, ile wy płacicie za kilowatogodzinę. Macie w swojej fakturze najczęściej tu na dole taką wartość informacyjną, ile wyszła u was średnio jedna kilowatogodzina za prąd. Za całość, za energię i za obsługę, ale za energię wam też tu wychodzi zawsze sześćdziesiąt jeden groszy, bo taka jest stała stawka w, ta-, w taryfie G jedenaście. sześćdziesiąt jeden groszy.
Faktura numer trzy, ta sama data, dwieście osiemdziesiąt trzy kilowatogodziny. Za sto złotych dziewięćdziesiąt osiem plus dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt jeden złotych opłata za obsługę. To jest tu wpisane w pozycji trzeciej. Średnia cena wyszła czterdzieści pięć groszy za kilowatogodzinę. Zresztą na tej dość czytelnej fakturze, na bardzo czytelnej fakturze za prąd, tą średnią cenę macie o dokładnie napisaną w tym miejscu, więc ja jakby powtarzam ją, ale ja ją obliczam samemu. Za dystrybucję trzydzieści osiem groszy, w sumie jedna kilowatogodzina całości rachunku za energię elektryczną wyszła osiemdziesiąt cztery grosze. Faktura numer cztery, dwieście dwie kilowatogodziny. Całość wyszła sto dwadzieścia dwa złote sześćdziesiąt dziewięć groszy, sześćdziesiąt jeden groszy wyszła jedna kilowatogodzina, czyli dokładnie tyle, ile byście zapłacili w, u, normal, u zwykłego dostawcy energii. No ale to jest, pamiętajcie, to jest styczeń, to jest naj, jakby najdroższy miesiąc roku. Zresztą za chwilę pokażę Wam, jak to na wykresie wyglądało w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Bardzo ciekawy wykres, naprawdę bardzo ciekawy wykres, jak wyglądały średnie ceny klientów Pstryk w poszczególnych miesiącach roku. To jest bardzo ciekawe, na to będzie za chwilę pokazane. Za dystrybucję czterdzieści groszy za kilowatogodzinę wyszło i w sumie złotówka i jeden grosz. Ostatnia piąta faktura, którą dostałem, tu jest zużycie sto dziesięć kilowatogodzin, ale zobaczcie, opłata tylko pięć i pół grosza. Bardzo niska opłata za energię. Tu widać, że ktoś ma magazyn energii, że taka mu się udała ładna wartość wy-, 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 wyjść, wyciągnąć. To plus to osiemnaście złotych pięćdziesiąt pięć groszy. O, dokładnie ta wartość. I się ze średnio za kilowatogodzinę wyszło siedemnaście groszy. Do tego dochodzi dystrybucja. No tutaj mamy siedemdziesiąt jeden złotych za całość, czyli sześćdziesiąt pięć groszy za kilowatogodzinę. Widać, że znowu opłaty stałe podbiły nam dość mocno cenę i średnia z całości osiemdziesiąt jeden groszy. Uśredniłem te pięć faktur. Średnia cena wyszła czterdzieści osiem groszy za kilowatogodzinę w przypadku zakupu energii w Pstryk. Dystrybucja średnia cena czterdzieści cztery grosze za kilowatogodzinę i średnia całkowity rachunek za pobraną energię elektryczną w miesiącu styczniu dziewięćdziesiąt dwa grosze.
Dane rynkowe towarowej giełdy energii, czyli to nie są jakiś klientów, którzy mieli magazyny energii, fotowoltaikę, tylko takie ceny, te godzinowe ceny po zsumowaniu, średnia miesięczna cena w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Czyli klienci Pstryk po, po uśrednieniu cenie w poszczególnych miesiącach roku mieli jakby energię. Czyli gdyby brali każdą, w każdej godzinie doby tyle samo energii, to średnio by im wyszło. W styczniu czterdzieści osiem groszy netto. Ta przerywana linia to jest cena zamrożona. Tyle płaciliście, będąc na przykład w P G E w taryfie G jedenaście. Czyli w styczniu było poniżej. Średnia cena energii godzinowej wyszła czterdzieści osiem groszy. W lutym było drożej, pięćdziesiąt sześć groszy netto, ale pamiętajcie, że coś takiego jest jak tarcza pstryk, w związku z tym nikt nie zapłacił więcej niż pięćdziesiąt groszy za kilowatogodzinę netto. W marcu czterdzieści dwa grosze, no zdecydowanie taniej. W kwietniu trzydzieści siedem groszy, też widać, że jest różnica między tymi, którzy chcieli być w, po staremu, nie chcieli zmienić dostawcy energii, a tymi, którzy zdecydowali się na ceny rynkowe godzinowe zgodne z towarową giełdą energii, państwową towarową giełdą energii. Maj czterdzieści groszy, czerwiec trzydzieści pięć groszy za kilowatogodzinę, no tutaj jest bardzo duża różnica. Lipiec czterdzieści cztery grosze, trzydzieści osiem sierpień, czterdzieści sześć wrzesień, czterdzieści cztery październik i w listopadzie było już drożej. W listopadzie pięćdziesiąt dwa grosze, czyli dwa grosze drożej niż w tej gwarantowanej cenie zamrożonej. Pstryk wyrównywał, tarcza pstryk powodowała, że nie płaciliście więcej niż ta przerywana linia. I grudzień czterdzieści dziewięć groszy, czyli jeden grosik taniej. Jak widzicie, warto było być w pstryk w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, bo mm, dało się, dało się bezproblemowo zapłacić mniej za energię elektryczną niż ta cena gwarantowana. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie podobny wykres. W styczniu energia będzie droższa, w lutym chyba troszkę też, ale teraz są dość mocne spadki tych cen, więc nie wiem, jak się zakończy cały miesiąc. Ale potem mamy fotowoltaikę, wiatraki i ta cena energii zawsze spada. Nadal w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku macie tarczę pstryk, czyli nadal macie gwarancję, że nie zapłacicie więcej niż pięćdziesiąt groszy netto za kilowatogodzinę średnio miesięcznie. Zapraszam Was do skorzystania z mojego kodu rabatowego. Zapraszam Was do wejścia do Pstryk i zobaczenia ich aplikacji. Pamiętajcie, że podpisując umowę z Pstryk, podpisujecie ją na czas nieokreślony, czyli w każdej chwili możecie zrezygnować i pójść do swojego aktualnego dostawcy energii lub innego. Aczkolwiek myślę, że nie będziecie tym zainteresowani, bo jak dostaniecie faktury, zobaczycie, że one są bardzo proste, fajne, ładne i no, ci, co umieją liczyć, zauważą, że płacą dużo, dużo mniej, a koszty dystrybucji będą dokładnie takie same, jak są teraz, tylko w czytelniejszy sposób pokazane. Miłego dnia, do usłyszenia.